Panowie policjanci, po co ten cyrk? Po co ten cyrk? Telewizja H W D P, dzień dobry. Po co ten cyrk?
Pan tam podejdzie, dobrze?
Po co ten cyrk? Po co ten cyrk?
Niech pan podejdzie.
Po co mam podejść? Rączki. Czynności do mnie prowadzisz, imię, nazwisko, legitymacja służbowa raz.
Chwilę porozmawiamy.
Legitymacja służbowa raz albo weź mnie zostaw. Weź się ode mnie odciągnij, człowieku. Ty, legitymację służbową, weź mnie zostaw. Weź mnie zostaw, ty. Weź mnie zostaw. Potrzebuję pomocy, drodzy państwo, potrzebuję pomocy.
Dobry. Aspirant Kiereński, Łukasz, Komenda Miejska Katowice.
Potrzebuję pomocy. Czemu on mnie atakuje?
Komenda Miejska Policji, Aspirant
Pokaż legitymację.
Poproszę kamerę.
Stanowski Rafał.
Pokaż legitymację. I weź mnie puść.
Proszę bardzo.
Co zrobiłem? Po... Nie widzę, pokaż mi.
Poproszę pana dokumenty.
Pokaż mi legitymację, nie widzę, co zrobiłem. Pokaż. Pokaż legitymację. Pokaż, pokaż legitymację.
Poproszę dokumenty.
Podstawa prawna zatrzymania.
Artykuł piętnasty i to nie jest pana prędkość.
Dobrze, podstawa prawna.
Nawet jest pan legitymowany, a nie zatrzymany. To jest różnica.
Podstawa prawa.
Artykuł piętnasty, proszę pana. Ustawa
Ale to jest ustawa, to jest podstawa prawna. A, a faktyczna?
Tak. A faktyczna?
Tak.
Czynność legitymowania z tożsamości.
Nie.
Tak.
Podstawa prawna i faktyczna.
Panu wytłumaczyłem. Dokumenty, proszę pana.
Po, podstawa prawna i faktyczna.
Proszę pana, dokumenty.
Prawna to jest artykuł piętnasty, gościu.
Proszę bardzo o dokumenty.
To ty wczoraj biłeś tą dziewczynę Magdę? Kazałeś jej się rozbierać, to ty.
Proszę bardzo o dokumenty.
Gdzie mi plecak, kurwa, trzepiesz? Gdzie mi plecak trzepiesz?
Proszę pana, jak chce pan już podstawę faktyczną, to używanie słów wulgarnych przez pana w miejscu publicznym.
Tak. Dobrze, więc ja się wylegitymuję ci z oświadczenia.
To proszę.
Nazywam się Piotr Biedka, jestem dziennikarzem, moje nazwisko Piotr Biedka, zamieszkałem w Legionowie.
Nie, proszę pana, proszę dokumenty. Bardzo mnie to cieszy.
Proszę pisać i proszę mnie puścić.
Proszę pana, jeszcze raz poproszę dokumenty.
Proszę, wylegitymowałem się z oświadczenia.
Ja panu nie wierzę, ale ja panu nie wierzę na słowo. Proszę dokumenty.
A ja panu też nie wierzę, legitymację mi pan pokaże.
Nie ma najmniejszego problemu.
Pokaż. Nie, puść mnie, człowieku, co mi chcesz coś rzucić?
O.
Co mi chcesz coś rzucić? Łukasz Zbierański. Z której komendy jesteś?
Tak jest. Z K M P Katowice.
Dobrze, puść mnie, ja ci dam dowód.
Proszę bardzo.
To weź, niech mnie puści ten gościu.
Proszę pana, proszę wykonywać polecenia.
No to kurwa, jak mam wykonywać polecenia, skoro mnie trzyma, no?
Proszę nie używać słów wulgarnych i wykonywać polecenia.
No mam, ple- mam kurwa wszystko w dokumentach schowane, no co myślisz, gdzie, gdzie mam? W jajcach? No puśćcie mnie, to wam dam dokumenty i się odpierdolta ode mnie.
Dobrze, proszę pana, ja pana puszczę, a pan okaże dokument, tak?
Proszę pana, pan tą ręką tak nie macha.
Dobrze, to puszczaj mnie. Wyciągam dokumenty.
Bardzo się.
Świetnie. Podstawa prawna i faktyczna legitymowania.
Już panu powiedziałem.
Podstawa prawna i...
Artykuł piętnasty ustawy o policji, tak jest, a faktyczna artykuł sto czterdziesty pierwszy kodeksu wykroczeń.
To jest prawna. To jest prawna, a faktyczna? Czyli?
Używanie przez pana słów.
To jebać PiS! I teraz ci się wylegitymuję.
Super.
I wstydzi się ciebie kraj. Proszę.
Bardzo.
Okazuję dokument tożsamości.
Dokumentów.
Proszę. Okazuję. Ty mi dałeś do ręki legitymację?
Proszę pana, proszę wykonywać polecenie.
Dałem ci do kurwa, nie widzisz? Jesteś ślepy człowieku, no pisz!
Nie machamy ręką przez policjanta.
Wyjmuj dzienniczek i pisz! Ale ja się ciebie nie boję. Ja się ciebie nie boję.
Fajnie.
Tak jak tą kobietę zastraszyłeś wczoraj.
Bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę.
Kazałeś jej się rozbierać. Dumny jesteś z tego?
Bardzo cieszę, cieszę.
Dumny jesteś z tego? No Piotr Biedka, no nie widzisz?
Poproszę dokument. Proszę pana, proszę dokument.
Dezynfekujesz mi dowód później. Nie boisz się kurwa zarażenia?
Proszę pana o dokument. I proszę nie machać ręką.
Dezynfekujesz go później. Proszę. Dlaczego? Bo co? Ja ci krzywdy nie zrobię.
Bo podlegam panu czynnością środków przymusu bezpośredniego, a ja panu nie wierzę.
Za co jestem? No to używaj, ja mam wyjebane na twój przymus bezpośrednio. Lej! Myślisz, że boję się ciebie? Już tyle razy mnie pobiliście, że się kurwa nie boję was. Wyjebane mam na twój przymus, kurwa, e, e, bezpośredni. Rozumiesz? Wstydzi się ciebie kraj.
Mhm.
Reszta policjantów, czynności do mnie prowadziłeś, imię, nazwisko. Z której komendy jesteś, bo będę składał zawiadomienie.
Sierżant sztabowy Tomasz Pniak, Komendy Miejskiej Policji w Katowicach.
Legitymacja. Legitymacja na wezwanie, obowiązek jest funkcjonariusza nieumundurowanego. Też mówi o tym ustawa o policji. Pokaż.
No nie, zaraz.
Tomasz Pniak. Legitymacja. I Rafał... Jaki? Czesnowski? Tak. Rafał Czesnowski, nie wiem, nie widać. Także to są bohaterowie, słuchajcie. Ten pan wczoraj bił Magdę, kazał jej się rozbierać. Także dzisiaj jest słynny. Dawaj, bo nie mam czasu, jestem w pracy.
Fajnie.
No, no ja jestem spokojny.
Ja też.
Po prostu mam wyjebane na twoje czynności.
Bardzo się cieszę.
No. Komu ty służysz, synu? Komu ty służysz? Jesteś dumny? Co ty, co ty zrobiłeś w ogóle? Za co ty mnie złapałeś? Po to poszedłeś do policji? Żeby łapać dziennikarza, który kurwa mówi na ulicy?
Nie dlatego.
No to co, a gdzie pedofilii? Dlaczego nie łapiesz? Dlaczego grupy łapią pedofilii, a nie ty? Ilu pedofilii złapałeś? Ilu złapałeś pedofilii? Ilu gwałcicieli złapałeś? A dzisiaj zabłysnąłeś, że złapałeś Piotra Biedkę z telewizji H W D P. Pozdrawiam serdecznie.
Nie wiem.
Myślisz, że się ciebie boję?
Na adres zamieszkania?
Legitymacja, koleżanko, jeszcze ty.
Proszę bardzo.
Imię, nazwisko, bo nie widziałem, bo nieumundurowana jesteś. Renata Żabówka.
Gdzie pan mieszka?
Pod mostem. Mogę czy nie mogę? Jestem wolnym człowiekiem.
Gdzie pan odbiera korespondencję?
Ustal sobie. Jeszcze raz.
Gdzie pan odbiera korespondencję?
A, to ci zaraz powiem. No niech notuje tam koleżanka. Albo wyjmij notes i, pi i, i pisz. Czy zapamiętasz? Bo powtórzę tylko raz. Ale masz kurwa wzrok. Przypierdoliłbyś mi chętnie, co? <laughs>
O.
Coś mi wrzuciłeś do plecaka? Chcesz mi coś wrzucić? Jakieś czynności prowadzisz co do mnie? To się wylegitymuj. Taki kurwa jest przekaz dla Jarosława Kaczyńskiego. Do tej kamery. I jeszcze mogę powiedzieć, wstydzi się ciebie kraj. O, ho, ho. Straszna historia.
Piotrze, gdzie pan przyjmuje korespondencję?
W Legionowie zero pięć sto dziewiętnaście Legionowo, Zegrzyńska siedemnaście, Skrydeczka Pocztowa dwadzieścia dziewięć.
Ulica?
Ale się zemściliście, że, nie, że dzisiaj pozapierdalacie trochę, co?
Pan chwileczkę poczeka, dobrze.
No, mogę i poszczekać, jak masz ochotę.
Proszę.
Au! Wstydzi się ciebie kraj! Wstydzi się ciebie kraj! Wstydzi się ciebie kraj! Uwaga, uwaga! Mamy stan epidemii! Media i politycy rozsiewają wirusa paniki! Pozostając przy odbiornikach, naraża się na utratę zdrowia i życia. Wyłącz telewizję, kurwizję, chodź z nami!
Jak wy chcecie, żeby ludzie mieli do was szacunek? Już wam kurwa żarcia nie chcą sprzedawać. Wyrzucają was z mieszkań. Będziecie kurwa mieszkać na centralnym. Klapa trzecia, śmietnik, śmietnik szósty, jak mówi czujny. Koleżanka dumna? Aha, artykuł pięćdziesiąty ósmy mówi o tym, że masz odstąpić od y, czynności, które są niezgodne z prawem. Za co mnie zatrzymaliście? Zanim mnie zatrzymaliście, nie przeklinałem. Jaki był kurwa tego powód? Jaki był tego powód? Podstawa prawna. Represja na dziennikarza. Zamykanie ust dziennikarzom. Wszystkich tak traktujecie? A gdzie kurwa łapanie pedofili, gwałcicieli? Gdzie to wszystko? Nie powinniście łapać przestępców? Ślubowaliście. Artykuł dwudziesty siódmy.
Panie Piotrze, zgodnie z artykułem sto czterdziestym pierwszym i pozostałymi artykułami popełnienia pana wykroczenia zostaje skierowany wniosek do sądu.
A mandatu mi nie proponujesz?
Nie.
Dlaczego?
Pana mandat się sądu.
Aha.
Mam takie wybory, wybieram w stosunku do pana postępowanie sądowe.
Wyjebane mam na to jajca. Kieruj se co chcesz, gdzie chcesz.
Bardzo się cieszę.
A na ciebie zostanie, synu, skierowany wniosek do prokuratora, że popełniłeś przestępstwo z artykułu dwieście trzydzieści jeden paragraf jeden, przekroczyłeś swoje obowiązki służbowe.
Dobrze, ma pan tego pełne prawo. Nie ma najmniejszego problemu.
Świetnie.
Super.
Dezynfekuj mi dowód i sio.
Proszę bardzo.
Dezynfekuj mi, bo zarażasz mnie teraz, yy, narażasz mnie za zarażenie. Nie wiem, gdzie grzebałeś, może w dupie, nie wiem. Proszę mi zdezynfekować yy, dowód. Proszę mi zdezynfekować dowód, bo nar- albo sobie go zabierz.
Proszę.
Świetnie. Mogę już iść?
Proszę się.
Żegnam.
Żegnam, do zobaczenia.
Świetnie, brawo, świetna robota, naprawdę.
Dziękuję bardzo.
Jebać PiS! Jebać PiS! Jebać PiS! Jebać PiS! Jebać PiS! Przepraszam!
Gdzie jest czujny?
Zważka leci się, dziennikarz leci, już po, te, po czynnościach.
A czujny?
Nara!
Co z czujnym?
Nie wiem, on jest na przodzie. Także wyjebane mam na wasze kurwa legitymowanie, nara!
Siemasz, Piotrek.
Piotruś, potrzymasz mi buta, zawiozę, bo biegłam do ciebie.
Jasne, kochana, jasne. Chcesz coś pić?
Chyba se nie mam picie. Widzowie nam powiedzieli, gdzie jesteś.
Dziękuję, że przyszliście.
Jebać te kurwy.
Pytałam się wszystkich po drodze.
Brawo.